Myślę, że każdy z nas słyszał kiedyś ten dowcip o tym, że czy to prawda, że w Moskwie na Placu Czerwonym rozdają samochody. I tak, to prawda, tylko nie w Moskwie, a w Petersburgu. Nie samochody, a rowery i nie rozdają, tylko kradną. A reszta to prawda. Trochę tak samo jest ze Świętem Trzech Króli. Czy to prawda, że dzisiaj obchodzimy Święto Trzech Króli? Tak, to prawda, tylko nie święto, a uroczystość. Nie wiemy, czy było ich na pewno trzech i na pewno wiemy, że nie byli królami. Trochę tak jest. Ja zawsze zaczynam od tego przykładu kazania w Święto Trzech Króli, w uroczystość Objawienia Pańskiego. I zawsze co roku ktoś do mnie przychodzi później, albo jest to jakiś ksiądz, albo jest to jakaś pobożna, wpływowa niewiasta i mówi: proszę księdza, no tak, no niby ma ksiądz rację, niby to wszystko prawda, no ale tak nie wolno mówić, nie powinno się mówić, no bo jeszcze ktoś sobie pomyśli, że to wszystko jest bajka dla małych dzieci. O tym, czy jest to rzeczywiście bajka dla małych dzieci, będzie właśnie dzisiaj. Witam w 16. odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz normalne kazanie bez frazesów, bez zbędnych słów, a czasem, mam nadzieję, z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem. A teraz posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię.
Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Rzeczywiście mamy pewien problem z uroczystością Objawienia Pańskiego. Ja pamiętam 15 lat temu, kiedy po wielu latach to święto, ten dzień 6 stycznia wracał jako dzień wolny od pracy, to w jednym z obiektywnych programów informacyjnych pojawił się takie zdanie, że udało się wreszcie, mamy wolne w Trzech Króli, a teraz czas zawalczyć o uwolnienie od pracy innych świąt. Święta Pizzy 9 lutego, Dnia Dentysty 5 marca albo Międzynarodowego Dnia UFO przypadającego na 2 lipca. Żeby sarkastyczny wydźwięk tego materiału informacyjnego był podkreślony, to jako eksperta w dziedzinie wolnego w Trzech Króli poproszono jednego ze znanych wrocławskich kabareciarzy. Rzeczywiście jest tak, że wiele osób z tym wolnym w Trzech Króli ma pewien problem, bo traktuje to jako pewnego rodzaju folklor, jako pewnego rodzaju zabawę. Tak jak w święto Matki Bożej Zielnej przychodzimy do kościoła z jakimiś ziołami, kwiatami po to, żeby je poświęcić, no to mamy dokładnie to samo 6 stycznia, tylko wtedy przychodzimy do kościoła z kredą i z kadzidłem, którą poświęcimy i którą później napiszemy na drzwiach naszych domów, że tutaj chcemy, aby Chrystus błogosławił to mieszkanie. No i rzeczywiście problem polega na tym, że jeżeli chodzi o tych trzech króli, to jeżeli popatrzymy na to wydarzenie historycznie, no to właśnie wiemy, że nie było ich trzech, albo przypuszczamy, że nie było ich trzech. Wiemy, że nie byli królami. Nie mamy do końca informacji dotyczących ich wizyty u Heroda, ich wizyty u Pana Jezusa. W zasadzie wszystko, co o nich wiemy, przed chwilą usłyszeliśmy w Ewangelii. Mało tego, tradycja chrześcijańska opowiada o nich w bardzo różny sposób. To znaczy są takie przekazy, są takie mozaiki na przykład w kościele koptyjskim, które pokazują wizytę sześciu króli. Tak, i byłoby to święto sześciu króli i okazałoby się, że słynne zdanie pewnego polskiego polityka wcale nie mijało się z prawdą. Są takie przekazy, które mówią o 12 królach czy 12 mędrcach, którzy przybyli do Pana Jezusa. Czy byli królami?
No właśnie nie wiemy. Ewangelia używa greckiego słowa magos, które oznacza dosłownie mówiąc magów, ale to słowo nie jest rozumiane w tym sensie, w jakim my dzisiaj napakowani literaturą fantastyczną rozumiemy magów. To znaczy to nie byli ludzie, którzy parali się czarami, jakimś wróżbiarstwem, ale mędrcy, ktoś, kto interesował się wiedzą, kto zgłębiał astronomię, astrologię, rozumiał matematykę, tak. Dzisiaj nadajemy im imiona Kacpra, Melchiora i Baltazara, chociaż prawdopodobnie te imiona wzięły się raczej od tego napisu na drzwiach, który piszemy, który pierwotnie oznaczał łacińskie Christus mansionem benedicat. Niech Chrystus pobłogosławi to mieszkanie. No i od tego CMB wzięło się Kacper, Melchior i Baltazar. Ale na przykład autor starożytnego utworu, Księga Adama i Ewy, nadaje im inne imiona. Imiona Hor, Basantor i Karsudas. Tak, ciężkie imiona. Dwóch pierwszych lokalizuje jako władców Persji i Saby, natomiast ostatniego jako króla Wschodu. No to jak to jest z tą uroczystością Trzech Króli? No właśnie nie Trzech Króli. Przede wszystkim ta dzisiejsza uroczystość to jest uroczystość Objawienia Pańskiego. I to jest bardzo ciekawe, że kiedy sięgniemy sobie po liturgię Kościoła, do brewiarza, do modlitwy, którą wiele osób codziennie odmawia w Kościele, to w jednej z antyfon na dzisiaj przeczytamy takie zdanie, że dziś jest ten dzień, kiedy świętujemy pokłon mędrców ze wschodu, objawienie się Chrystusa w czasie chrztu w Jordanie, a woda przemieniona w wino cieszy biesiadników. To jest jedno z najstarszych świąt w Kościele, które skupia w sobie w zasadzie wszystkie te wydarzenia, w których Pan Jezus opowiada o sobie światu. Mędrcy ze wschodu są symbolem tych osób, które przychodzą z zewnątrz, które nie są członkami narodu wybranego, którzy nie mają tej historii całej Starego Testamentu, nie rozumieją jej, często może i nawet nie znają, a mimo tego Pan Bóg się im objawia. Chrzest Pana Jezusa w Jordanie to jest dokładnie ta sama historia. Ludzie przychodzą tam zobaczyć Jana, przychodzą nad Jordan, żeby z nim porozmawiać, usłyszeć jego słowa. A w tym tłumie spotykają kogoś, kogo Jan nazywa Mesjaszem. W wesele w Kanie Galilejskiej to jest pierwszy cud Pana Jezusa. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego uczniowie. Do tej pory był dla nich po prostu jakimś rabbim, kolejnym nauczycielem, kimś, od kogo może chcieli się czegoś się nauczyć, może chcieli czegoś się dowiedzieć. Był jakimś celebrytą w ich środowisku, ale od tego momentu zaczynają patrzeć na niego jako na kogoś innego, jako na Pana Boga.
To jest uroczystość Objawienia Pańskiego. I trzeba sobie powiedzieć wprost, że w pewnym rankingu świąt i uroczystości kościelnych to jest jedno z najważniejszych świąt w ogóle. Chyba tylko i wyłącznie Wielkanoc i Boże Narodzenie są w tej hierarchii wyżej. Bo Wielkanoc i Boże Narodzenie opowiadają, co Pan Bóg zrobił dla człowieka. Ale tak naprawdę nie miałoby to najmniejszego znaczenia, gdyby człowiek się o tym nie dowiedział. To trochę tak, jak byłaby jakaś niesamowita promocja w sklepie na rogu. Sprzedawaliby telewizory za złotówkę albo samochody za 100 złotych. No i super, że jest taka promocja, tylko gdyby nikt o niej nie wiedział, gdyby nikt z niej nie skorzystał, no to na co nam to wszystko? Gdyby Pan Bóg przyszedł na świat, gdyby umarł za człowieka, gdyby wyzwolił go z jarzma grzechu i ten człowiek nigdy by się o tym nie dowiedział, że coś takiego w ogóle miało miejsce, jaki by to miało sens dla nas? Jaki miałoby wpływ na nasze życie? No właśnie żaden. Ale Pan Bóg wymyślił to inaczej. Nie tylko przyszedł na świat, ale jeszcze pozwolił na to, żeby człowiek się o tym dowiedział. Pozwolił na to, żeby człowiek to zrozumiał, żeby człowiek tą wiadomość przyjął do siebie. I to świętujemy przede wszystkim w dniu dzisiejszym. Jakieś przeżycie. No i myślę, że to jest szalenie ważne, żeby zobaczyć to w ten sposób. My bardzo burzliwie bronimy święta Trzech Króli. Bardzo się boimy, jeżeli ktoś mówi, że no właśnie, to nie było trzech, tylko sześciu, że się nie nazywali Kacper i Melchior i Baltazar, że byli na pewno królami. To trochę może budzić w nas pewnego rodzaju taki niepokój. Bo jeżeli przyjmę do wiadomości, że to nie było tak do końca, że mam do czynienia z jakąś opowieścią, której historyczne fakty mogą się nie zgadzać, to zaczynamy się lękać, czy w takim razie to wszystko dookoła, co tam było opisane w tej Ewangelii, czy to też jest rzeczywiście prawdziwe. I myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia i ta dzisiejsza uroczystość to jest doskonały moment do tego, żeby popatrzeć się na swoją duchowość, swoją religijność, czy ona przypadkiem nie jest religijnością, powiedziałbym, taką neurotyczną. Co mam na myśli, mówiąc o religijności neurotycznej? Więc neurotyczność to jest taki zestaw cech osobowości, który polega na silnym niezrównoważeniu emocjonalnym, na pewnej niskiej odporności na stres i skłonności do tego, żeby popadać w lęk. Religijność neurotyczna to jest religijność, która się przede wszystkim opiera na pewnego rodzaju strachu. To znaczy człowiek się boi, że cokolwiek wyciągnięte z tej jego bańki, z tego jego domku, który sobie zbudował, że jeżeli wyciągnie z tego chociaż jedną cegiełkę, to cały dom się od razu momentalnie zawali.
I jeżeli buduję tą swoją religijność na przekonaniu o tym, że tak, było na 100% trzech króli, nie było ich dwóch, nie było ich czterech, trzy jest tą liczbą, która jest jedyną i poprawną. I oni nazywali się Kacper, Melchior i Baltazar, to jeżeli ktokolwiek powie, że no nie do końca tak, to zaczynamy odczuwać strach. To zaczynamy się bać, że ta moja religijność gdzieś poleci na samo dno. Rozwali się po prostu jak domek z piasku. Tylko że to nie jest fundament naszej wiary. Fundamentem naszej wiary jest objawienie pańskie. To, że Bóg mówi do człowieka. I czy On powiedział przez trzech, przez sześciu, czy przez 12, nie ma najmniejszego znaczenia. Czy objawił się Kacprowi, Melchiorowi, Baltazarowi, czy też Chorowi, Basantorowi i Karsudasowi, to też nie ma najmniejszego znaczenia. Czy ci ludzie byli królami, czy mieli swoje wojsko, czy władali czymkolwiek, czy może byli astronomami, matematykami, biologami, to też nie ma najmniejszego znaczenia. Znaczenie ma to, że Bóg objawił się człowiekowi. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, żebyśmy szukali tego sedna naszej duchowości, żebyśmy nie zatrzymywali się tylko i wyłącznie na pewnej obrzędowości, która jest piękna, tak, jak najbardziej trzeba ją praktykować, trzeba się starać ją podtrzymywać. To jest niesamowite, cudowne, fantastyczne, jak się chodzę teraz po kolędzie, podchodzę do drzwi i na tych drzwiach jest napisane CMB, kolejny rok. Tak, dla kogoś to jest ważny znak, żeby pokazać, jestem chrześcijaninem. To są cudowne sprawy, jak najbardziej, ale one nie są ideą, one nie są sednem. To nie to jest najważniejsze. I jeżeli zatrzymamy się tylko na tym, to nic nam nie przyjdzie z całej tej uroczystości objawienia Pańskiego. A jeżeli to będzie ten symbol, będzie dla nas jakimś pomysłem, jakimś punktem wyjścia do głębszej refleksji na tym, co to znaczy, że Bóg się objawił człowiekowi, to jest to to, o co naprawdę tutaj chodzi. Ja myślę, że dzisiaj w konkrecie pewnym trzeba się zastanowić nad tym, jak ja to przeżywam, co jest dla mnie ważnego. To znaczy, jak się Bóg objawił w moim życiu. Myślę, że warto tak bardzo praktycznie w dniu dzisiejszym zastanowić się, czy są takie momenty w historii mojego życia, kiedy ja bardzo namacalnie czułem obecność Pana Boga w moim życiu, kiedy mogłem powiedzieć, że tak, tutaj Bóg się do mnie objawił, uśmiechnął, tutaj w tym miejscu i w tym czasie w jakiś sposób do mnie przemówił. Być może to będą jakieś słowa, które ktoś kiedyś mi powiedział, może jakaś spowiedź, może jakieś przeżycie mszy świętej. Ja kiedyś na jednym kazaniu o tym mówiłem. Ja miałem osobiście taką historię, kiedy chodziłem do liceum, chodziłem do 9 LO we Wrocławiu, które jest położone zaraz obok kościoła Dominikanów. I kiedyś żeśmy mieli jakąś lekcję odwołaną i tuż przed 12 skończyłem lekcję, chyba 11:50, i pomyślałem, że wstąpię na chwilę o 12 do Dominikanów. Poszedłem, chciałem się wyspowiadać, Kolejka nie była aż taka strasznie długa, dlatego że to był jakiś okres zwykły. Posiedziałem sobie, wyspowiadałem się i kiedy wychodziłem, akurat był moment, w którym było przeistoczenie. Klęknąłem na chwilkę i patrzyłem na tego księdza, który trzymał w ręce hostię, który trzymał w ręce kielich i nie mówił do ludzi, nie czytał z mszału, tylko mówił do tego chleba, mówił do tego kielicha. Ja miałem takie głębokie przekonanie, że on autentycznie wierzy w to, że stoi przed nim osoba, a nie rzecz. I takie niesamowite doświadczenie obecności Pana Boga w tych symbolach eucharystycznych. I to było tak silne, że mija od tego czasu ponad 20 lat, a ja dokładnie pamiętam, jaka była pogoda wtedy, jak wyglądało otoczenie. Nie pamiętam, jak byłem ubrany, ale pamiętam, że to był taki moment, kiedy było ciepło i nie miałem na sobie kurtki. I to jest taki moment, w którym Pan Bóg mi się objawił. Przez tego księdza, przez słowa Eucharystii, przez chleb i wino. To było moje takie prywatne objawienie. I myślę, że warto, żebyśmy dzisiaj oprócz poświęcenia kredy, oprócz poświęcenia kadzidła, może oprócz zapalenia tego kadzidła w domu i napisania CMB plus 2025 na naszych drzwiach, żebyśmy się zastanowili właśnie nad tym, w jaki sposób Bóg się mi objawił w moim życiu. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie kolejnego odcinka tego podcastu. Mam nadzieję, że w jakiś sposób się Wam podobał ten odcinek. Zapraszam do obserwowania, do subskrypcji, do klikania łapek w górę, plusików, jakichś innych form dawania swojej obecności. I też zapraszam do sekcji komentarzy, bo być może ktoś się z tym, co dzisiaj powiedziałem, w jakiś sposób nie zgadza. Więc jak najbardziej można o tym napisać. Jeżeli ktoś się zgadza, to też można o tym napisać. Bardzo serdecznie dziękuję. Do usłyszenia i szczęść Boże.